Także 65 zł, więc pomyślałem sobie, że skoro jedyne wegańskie opcje to kawa <laughs> oraz suche pieczywo, to w takim razie będę musiał zjeść bardzo dużo croissantów.
Co ty prowadzisz program dla dzieci o zwierzętach?
Nasłuchałem się wczoraj Radia Kolor w taksówce wracając z lotniska.
Okej.
Także Janusze startupów, byliśmy w Kopenhadze, to znaczy ja byłem, bo Radek ma zakaz wyjazdu z kraju, a także o tym, dlaczego warto wysłać swoje pociechy do Akademii Prawa, Akademii Małego Prawnika.
Pociechy. Bąbelki. Prawa i...
Lotnisko w Hiszpanii, które mogłoby swobodnie konkurować z Radomiem, nowe elektryczne Audi, concept car, który zamiast świateł ma drony, także jezioro dla influencerów oraz nietypowa aplikacja randkowa. Janusze Kopenhagi, zapraszamy. Co to był, co Captain Marvel? Co to była za onomatopeja?
Nie wiem, co to było. Objection!
Your Honor, wysoki sądzie, dokładnie.
Your Honor. Objection! Nie zgadzam się.
Co się stało?
Przepraszam, czy...
Byłeś na Ally McBeal jakimś seansie?
Nie, mam pytanie, czy prokuratura ma lepszy pocisk od twoja stara, ale chyba nie ma, więc jeżeli chcecie, żeby wasze dzieci miały lepsze pociski jako prokuratorzy albo <laughs> adwokaci, to może... <laughs> To znaczy, obiecałem, że nie będę się śmiał ze swoich własnych żartów, ale tu wyjątkowo nie śmieję się ze swojego własnego żartu, tylko z żartu pod tytułem Akademia Małego Prawnika to, ja teraz cytuję expressis verbis, to prestiżowe zajęcia pozalekcyjne dla dzieci i młodzieży w wieku od 7 do 14 lat, prowadzone przez prawników, w nawiasie z wielkiej litery, wielkimi literami, przepraszam, kapitalikami, adwokatów, radców prawnych i sędziów.
Kapitalikami.
I zajęcia prowadzone są w blokach tematycznych w sposób warsztatowy.
Ja mam teraz pytanie, dlaczego nie ma komornika?
I
To jest moje pierwsze pytanie. Komornika. Oraz dlaczego nie ma tego typa od własności, jak to się nazywa?
dlaczego nie ma notariusza?
Notariusza właśnie.
Najlepszy biznes, bo podpisujesz wszystko, co ci podsuną. Znaczy, to ja wiem, że tak nie działa, oni powinni wszystko <laughs> sprawdzać, ale historia uczy, że niekoniecznie.
No tak, no ale sprawdzają tylko legalność przepisów, a nie co do treści. No to skąd oni mają wiedzieć, co siedzą w twojej głowie?
No, ja też nie wiem, dlaczego nie ma komorników.
Dokładnie.
Uważam, że to jest bardzo dobry biznes. Wymuszenia komornicze.
Zwłaszcza dla dzieci, że w końcu mogłyby dostać to, co chcą od rodziców, a nie zdawać się na taką łaskę, że może kiedyś pójdą pracować do kopalni. Nie, poczekaj, to nie jest XIX wiek.
Znaczy, słuchajcie, ja nie mam problemu z tym, że rodzice za pieniądze, bo tam
Tak, czy poczekaj, bo jeszcze powiedzmy, co to jest, bo dużo naszych widzów oraz ludzi, którzy podobno słuchają, mówi nam, że opowiadamy o czymś, ale nie wiadomo o czym.
słuchają.
Znaczy my wiemy, ale oni nie wiedzą i to może być problem.
Słuchaj.
Czyli tak pokrótce, Akademia Prawa Krajowego Otworzyła zajęcia dla dzieci, no oraz young adults, no to też w sumie dzieci, 7-14, które są prowadzone, tak jak już tu Radek zacytował, przez prawników. No i rozumiem, że można tam przyjść i dzieci mogą nauczyć się wiele o prawie. To taki head start w życie, dobry start w życie.
Tak. Wiedza dostosowana jest poziomem trudności do wieku odbiorców. Język przekazu zrozumiały. <laughs> Paremie prawnicze w języku zrozumiałym, bardzo to jest śmieszne i oni będą tam siedzieć i oglądać wizualizacje multimedialne.
Jak obiecuje tutaj post na Facebooku, twoje dziecko uczestnicząc w Akademii Małego Prawnika, to nie wiem, co to jest za emoji, ale to jest chyba jakiś hieroglif. Akademii Małego Prawnika nie tylko poszerzy swoją wiedzę o świecie obowiązującym prawie kapitalikami, tutaj powinien być przecinek, ale nie ma, wiadomo, ale przede wszystkim będzie uczestnikiem dobrej zabawy w gronie rówieśników.
Przepraszam, to emoji, które ty powiedziałeś, to jest zwierciadło Wenus, czyli symbol, którym tradycyjnie określa się kobiety, w sensie kółko i krzyżyk do dołu. W odróżnieniu od tarczy Marsa, który jest kółko i strzała do góry.
Rzeczywiście. A moim zdaniem to jest smoczek.
Nie wiem, ktoś wstawił dla beki. A może i tak. Albo tutaj te prawnicze takie krawatki.
Może o to tutaj chodziło.
No w każdym razie, słuchajcie,
Pussy Bow?
<laughs> oni będą tam wcielać się w rolę adwokatów, sędziów i prokuratorów i będą uczyć się przy tym pracy w grupie samodzielnego myślenia i interakcji i w ogóle, żeby być lepszym człowiekiem, takim bardziej socjalnym i społecznym. I będą 2 semestry, raz w miesiącu 3-godzinne spotkanie w soboty i normalnie, słuchajcie, to jest w ogóle jak darmo. To jest jak darmo, 180 zł miesięcznie. To w ogóle
Płatne do piątego dnia każdego miesiąca.
dla rodzeństwa w ogóle 10% zniżki, więc jak...
W przeciwieństwie do naszej pensji. <laughs> Zniżka dla rodzeństwa 10%. Ja powiem tak, gdybym ja z siostrą, gdybyśmy my zostali wysłani na takie zajęcia, to czulibyśmy się dużo pewniej.
Tak.
Łatwiej byłoby nam ściągać, rozwiązywać konflikty na pewno, ściągać należności za wspólne płatności oraz przekonywać rodziców do rzeczy, które chcielibyśmy, a nie chcą nam dać. No i jak potem trafilibyśmy już do sądu rodzinnego, to zaoszczędzilibyśmy na prawnikach.
A ja z moim bratem mamy tak dobre kontakty, że nie musiałbym w ogóle chodzić na te zajęcia. Zamiast tego moglibyśmy pójść na zajęcia do Akademii Baseballa.
Tak jest.
Na przykład.
Więc polecamy. Polecamy zwłaszcza, polecamy Akademię, zwłaszcza wszystkim, Akademię Młodego Prawnika, zwłaszcza wszystkim rodzicom, którzy nie mają dzieci.
Polecamy.
Rodzicom, którzy nie mają dzieci. Nie wiem, czy...
Rodzicom, którzy nie mają, znaczy małżeństwom, które nie mają dzieci.
<laughs> Może ludziom, którzy nie mają dzieci oraz dzieciom, którzy nie mają rodziców, to może sobie wywalczą jakichś rodziców.
Coś.
Więc zapłacimy. Rozumiem, że jest to pułapka jakby jest może w stronę Skandynawii, bo w Skandynawii jest tak, że rodzice są już tak steroryzowani tą służbą ochrony dzieci, czy jakkolwiek to się nazywa, że terroryzują, tak, terroryzują rodziców, więc tutaj dostają oręż do ręki, żeby w ramach prawa, polskiego prawa być bardziej względnym.
W którą stronę? A że... Tak, dzieci. Dzieci terroryzują rodziców, jak uczy polska prawica. Być jeszcze bardziej bezwzględni.
Tak jest.
Nie wiem, teraz może nie wiem, jak przejść od tej bezwzględności, co jest bezwzględne. Bezwzględne są realia rynku i niestety w hiszpańskie lotnisko
Ciudad.
Ciudad, tak, bo tam się
Ciudad. Miasto, tak, Ciudad, miasto. Ciudad.
Ciudad Real Central Airport, previously known as Don Quixote Airport. I właściwie moglibyśmy to skończyć.
Nie.
Ono się kiedyś nazywało lotniskiem Don Quixota i właściwie tu moglibyśmy zamknąć temat, bo się już chyba domyślacie, co się będzie działo. Słuchajcie, na fali optymizmu wybudowali 200 km od Puerta del Sol i 200 km od Madrytu lotnisko za Costa.
Od Costa del Sol po naszą Juratę słońce sprawdza co noc, czy Radek opalił się latem.
Tak. Czy chował się pod koc. Słuchajcie, za ponad miliard euro zbudowali lotnisko z najdłuższym pasem w ogóle w Europie.
Bo rozumiem.
Jako ciekawostkę można powiedzieć, że na tym właśnie pasie kręcono reklamę z Van Damme, że jadą dwie ciężarówki Volvo i on tam robi te...
A, no tak. To zwróciło się lotnisko.
<laughs> I otworzyli to w 2009 i obsłużyli z tego, co tam szukałem, jakieś 30 parę tysięcy osób. Czyli tyle co Radom, czy trochę mniej?
Ile? 8 tysięcy osób?
30 coś tam, 33 chyba tysiące osób w sumie tam się przewinęło.
No, to zależy, bo w godzinach pracy w Radomiu nie ma ludzi, bo wszyscy są w Warszawie, ale po 18 może tak być.
O. Znaczy słuchajcie, żebyśmy się dobrze zrozumieli, najdłuższy pas nie miał służyć temu, żeby Van Damme mógł tam, znaczy Volvo mogło tam nakręcić reklamę z Van Damme.
Burn.
Najdłuższy pas miał służyć temu, żeby można tam było przyjmować największe samoloty, w tym Airbusy. Natomiast żaden Airbus tam chyba nie wylądował, ponieważ okazało się, że <clears throat> no niestety, no, trochę tam pofruwała jakaś linia Air Berlin, pofruwał trochę Ryanair, ale powiedział elo, pozdro 600. Później jakiś tani hiszpański przewoźnik trochę tam polatał, ale też tam nie za bardzo, bo te loty nie były zbyt ciekawe. No i natłukli 300 milionów długu i stwierdzili, dobra, wiecie co, elo, pozdro, musimy się zawijać.
Co ciekawe, bo chyba jeszcze to jest całkiem interesujące, ten Boeing przyleciał z jednego lotniska widmo na drugie, jak pisze RPPA, o tym za chwilę.
A to czekaj, to jeszcze o tym zaraz powiemy. To jeszcze moment, bo tu nie koniec tego wszystkiego.
To skąd ja mam wiedzieć, co ty powiesz za chwilę?
Bo to wszyscy myśleli, że to będzie świetne miejsce. Tylko problem był taki, że oni jak budowali to lotnisko, to myśleli, że lada moment dociągną tam kolej. Koleją z Madrytu się tam by jechało 50 minut. Samochodem własnym 2 godziny. No to ludziom się trochę nie chciało jechać na jakieś lotnisko w środku niczego 2 godziny po to, żeby stamtąd polecieć o 5 euro taniej, to se latali z Madrytu. No i wszystkie obliczenia, że mogą obsłużyć 10 milionów pasażerów rocznie i że w ogóle wzięły w łeb i próbowali to sprzedać. Cena wywoławcza była za wysoka, więc obniżali, obniżali. Przyszły chińskie konsorcjum i powiedziało, damy za to 10 850 euro.
10 tysięcy.
Tak, ale jakiś sąd gospodarczy powiedział, że no panowie chyba sobie żartujecie, ale my jeszcze oprócz tych 10 tysięcy eurów, co za nie zapłacimy wam za nie, to jeszcze zainwestujemy 100 milionów euro. Ale sąd powiedział, że nie. I no co powiedzieć, no przejęła to jakieś tajemnicze konsorcjum brytyjskie, no i tam się teraz coś dzieje, a co się dzieje, opowie Jacek. Jacku opowie o lądowaniu.
A, to jest to lądowanie.
<laughs> To jest właśnie to.
No jak już się wysprzęgliłem z tego żartu, to...
Nie, wy to możesz jeszcze raz wysprzęglać, bo to jest w ogóle najlepsza rzecz na świecie.
Czy mam jeszcze raz powiedzieć to, co powiedziałem?
Tak?
To może po prostu wklejmy ten fragment.
Nie, to będzie za dużo bawienia się w edycji. Tak, wytniemy stamtąd i powiedz jeszcze raz.
Dobrze. To tak, Ctrl X, Ctrl X.
Nieprawda.
Ciekawe jest to, że samolot przyleciał z innego lotniska widmo. Czyli tak jakby leciał z Radomia do Kielc.
Nie wiem, czy w Kielcach jest port lotniczy?
Jest Masłów. Pod Kielcami.
Okej, pod Kielcami.
Pod Kielcami. Także tak. No i samolot był pusty, była w nim tylko obsługa.
Załoga.
Szkoda, tak, załoga załoga, obsługa.
Więc słuchajcie, z jednego lotniska widmo Castellón Costa Wachar przyleciał pusty samolot, w którym była tylko znudzona obsługa. Ciekawe, czy robili ten numer, tu macie maski, czy tutaj te...
A, na pewno, na pewno, na pewno.
Tak, żeby nie wyjść z wprawy chyba, nie?
To myślę, że jest ten...
Przepisy obligują.
To trzeba coś z tym zrobić. Tak jest.
Ani jednego pasażera.
No oczywiście tutaj, oczywiście w komentarzach na stronie Rzeczypospolitej pierwszy wpis mówi, że czekamy na sukces Baranowa. Następny <laughs> komentarz do tego komentarza. O dziwo, polska sekcja komentarzy. Pan ma aplikację do czytania w moich myślach? Znak zapytania? Czy pan ma?
I wszystko jakby w temacie.
Czy pan ma? Ciekawe, no jakby pojawiają się takie głosy, że ludzie raczej ze względu na zmiany klimatyczne będą latać mniej niż więcej, ale zobaczymy.
Wiesz co, przemysł cały lotniczy dokłada do śladu węglowego 2%. W związku z czym mój jeden lot rocznie, przestałem się tym przejmować.
Ale to nie o to chodzi. To nie o to chodzi. No to oczywiście najłatwiej się tak wyprzeć wszystko.
Tak, mam dość obwiniania mnie o całe zło tego świata, tylko dlatego, że sobie raz do roku tanią linią Na miejscu stojącym z kanapkami w pazłotku polecę sobie do
Dobrze, Radku, to mam dla ciebie super rozwiązanie, żebyś nie musiał dawać do tego minimalnego śladu węglowego, który wytwarzasz, oddychając codziennie i latając samolotem raz na rok. To może czas na elektryczne BMW, elektryczne Audi, które zamiast świateł ma drony.
elektryczne Audi. To znaczy, ja nie ukrywam, że my jeździmy, mamy Audi i to jest bardzo dobry samochód. To nie jest kryptoreklama, nikt mi za to nie płaci. Audi jest po prostu dobrym samochodem, który jak mu nie przeszkadzasz, to sam się prowadzi. Ten samochód, którego koncept art widzicie gdzieś, nie wiem, gdzie chłopaki będą wmontowywać teraz gdzieś pewnie między nami, tutaj gdzieś, to jest taki trochę futurystyczny, taki buggy, taki trochę do jeżdżenia po piaszczystych diunach, wydmach, trochę po bezdrożach.
Po kolejnej części Mad Maxa do jeżdżenia.
Tak, wygląda fajnie, tak troszkę jak mydelniczka, ale to nie o to chodzi. Słuchajcie, on ma reflektory, które są dronami i one mogą się oderwać, wzlecieć w powietrze, ponieważ mają jakieś minimalne zużycie elektryczności i pofrunąć przed samochodem i oświetlać mu drogę z powietrza.
Tak jest.
Przez co większa widoczność, lepsza widoczność.
Tak jest.
Znaczy...
No i pomyślcie sobie, że jechaliście kiedyś polskimi drogami, zanim oczywiście weszliśmy do Unii Europejskiej, to mówimy o takich polskich drogach. I zakręt za zakrętem, drzewo za drzewem i myśleliście sobie, czy nie można byłoby postawić tutaj lamp?
Tak. Tak.
I teraz można.
Można zawiesić.
Wylatując z waszego samochodu.
Wylatując z waszego samochodu w ogóle fajny zasięg, bo ma od 400 do 500 kilometrów, więc można na nim kawałeczek przejechać drogi i macie lampy cały czas, wszędzie.
Who is that?
Nie macie niedoświetlenia. Poza tym podejrzewam, że te drony jak wylądują, to się mogą doładować, skracając trochę okres, czas, dystans twojego przejazdu i znowu się zbić i znowu świecić.
Tak. No i pomyślcie sobie teraz, jadę do moich rodziców takim elektrycznym Audi pod las i mi sąsiad sobie myśli, że już pójdzie spokojnie spać, ale nie pójdzie, dlatego że podlatuje dronem, który mu świeci halogenem w okno i biedny musi oglądać telewizję całą noc.
Tak. Po prostu drony zamiast reflektorów.
Nie śpi.
Można im jeszcze włożyć do środka pewnie jakiś radar malutki, żeby jeszcze przeczesał ci drogę przed tobą i sprawdził, czy możesz bezkarnie wyprzedzić tą zawali drogę na ukraińskich blachach albo litewskich.
No, być może, ale myślę, że jak wjeżdżasz takim buggy na normalne drogi, po których jeżdżą samochody, to chyba już nie po to, chyba tam to trochę wieje.
To zaczynasz żałować. No niestety myślę, że faktycznie ten samochód ma wielkie koła. Myślę, że poradziłby sobie z każdą polską drogą, ale też faktycznie jeździć tym.
Wspaniale zrobiliśmy recenzję samochodu. Duże koła, drony i ma silnik. I jeździ. I jedzie do przodu, do tyłu też.
Ale co więcej powiedzieć, wygląda futurystycznie.
Do tyłu też. Zefy, tak. To oczywiście powinno nas prowadzić do prawdziwych spoilerów kolejnej części Szybkich i Wściekłych, ale może o tym za chwilę.
Może
Na razie przejdźmy tutaj przez nasz line-up. No dobrze, a jak już jesteśmy takim elektrycznym Audi z dronami, to najlepiej sobie podjechać pod jakieś jeziorko.
tak.
To jest piękna,
Może na przykład po Indonezji, Radku, nie wybrałbyś się?
piękna historia.
Ty jesteś takim mikroinfluencerem.
Wybrałbym się do Indonezji, wybrałbym się też w inne miejsca jak najbardziej. Umbul Ponggok.
To tego już nie jestem w stanie zweryfikować, ale na pewno było to mocno rasistowskie.
Tak się nazywa. Nie, tak się nazywa.
Sposób.
Umbul Ponggok. Ja tu czytam to, co jest napisane. Słuchajcie, 20 lat temu dookoła tego jeziora ludzie, którzy tam mieszkali, większość z nich była bezrobotna, pracowali w okolicznych, ci co mieli szczęście, jakichś tam kopalniach czy innych zakładach pracy i przyjechał w 2006 jakiś influenza, zobaczył to jeziorko i stwierdził, kurde, jakby to oczyścić, to tu jest w ogóle bardzo ładnie. I zrobił research, zrobił jakieś badanie, zrobił parę innych rzeczy. W każdym razie skończyło się to tak, że otworzył firmę i wszystkim mieszkańcom okolicznym zaproponował kupno udziałów za 5 milionów rupii. Ja nie wiem, czy to jest dużo, czy mało. Chyba mało. I większość kupiła, a ci nieprzekonani, jak się zorientowali, że zaczynają walić drzwiami i oknami influencerzy, też dokupili. W związku z czym, jak u Milo Minderbinkera w paragrafie 22
Jedna rupia to jest 2,73.
wszyscy...
Nie, przepraszam.
No właśnie, 10 tysięcy rupii.
10 tysięcy rupii to jest 2,73. Ile za milion, tak?
No, 100, 100, 200, 270, no to jest jakieś 1,5 tysiąca złotych tam musieli chyba zapłacić za to.
Czyli 6, 5, 0, 1, 0, 200 złotych?
Wykupili i nagle wszyscy zaczęli walić na miejsce i nagle ci ludzie zaczęli zarabiać dużo pieniędzy. Skończyło się bezrobocie. Nie ma bezrobocia, ponieważ wszyscy zostali przekierowani do pracy w tym konsorcjum i zarabiają tam bardzo dużo pieniędzy.
Tak.
Firma jest w tej chwili warta jakieś miliardy rupii.
Tak. Bo tutaj też chodzi, że jest to mega małe jezioro, które jest bardzo płytkie i ponieważ jest super czyste, ponieważ woda jest totalnie krystalicznie czysta.
Czyste. Tak, 5 strumieni do niego wpływa, więc oczyszcza się dosyć szybko i ludzie sobie pod wodą robią zdjęcia.
Tak.
Lokalsi wstawili na dno tego jeziorka, ono jest płytkie, więc tam nie ma konieczności nurkowania z akwalungiem, więc postawili na dnie tego jeziora motocykle, ławki, stoły z telewizorami, jakieś huśtawki, stoliki i można sobie zanurkować, usiąść i zrobić sobie zdjęcie pod wodą, gdzie siedzisz wychillowany w tej pozycji i patrzysz sobie w obiektyw i myślisz sobie, kurde, mam zdjęcie pod wodą. I wszystko widać. I w ogóle jak ja patrzę, to ja mam wrażenie, że to nie są zdjęcia robione pod wodą, tylko zdjęcia z nałożonym filtrem.
Tak.
One są krystalicznie czyste, po prostu brzytew. I to jest pozytywny przykład influencingu, to znaczy <clears throat> przyjechali, przestali się zachowywać jak żebracy i kolonizatorzy, zrobili sobie
Przestań się zachować jak Brytyjczycy w Krakowie.
na przykład, to chyba było rasistowskie.
W jaki sposób?
<laughs> Nie wiem.
Może wiek XIX to odpowie. Droga do Mandalay.
Czy ty widziałeś, jak Boris Johnson pojechał do Indii? To było u Johna Olivera i nucił sobie pod nosem drogę do Mandalay.
Tak. Drogę do Mandalay, tak.
Co za typ.
Najbardziej rasistowskie wykorzystanie tej pieśni masowego rażenia, jakie można sobie wyobrazić.
Co za typ.
Szkoda, że nie miał na sobie korkowego kasku i, nie wiem, munduru brytyjskiej armii.
Tak.
To by było optymalne.
I jeszcze nie wjechał tam na słoniu.
Tak. Więc w tej chwili, jak mówię, jak ktoś będzie w Indonezji i będzie przejeżdżał obok tego jeziorka, to Ponggok, Umbul Ponggok.
Wpadajcie, wpadajcie, róbcie zdjęcia.
Wpadajcie, róbcie zdjęcia.
Świetny przykład tego, jak można wpłynąć na małą społeczność.
W pozytywny sposób.
Dobrze. Dobrze, bo tu już nam machają. Mieliśmy jeszcze jakiś temat, ale ja to w ogóle tego nie rozumiem. O aplikacji, która skanuje rozmowy z ludźmi, żeby ustalić, czy jest tam w ogóle szansa na jakiś romans, czy nie. No to dziwne, moim zdaniem.
Znaczy nie wiem, jak to by miało działać.
Wolałbym opowiedzieć, jestem totalnie zajarany, w końcu uda nam się zaspoilować coś, co naprawdę jest do zaspoilowania, czyli 80.
Jakaś...
część Szybkich i Wściekłych. Słuchajcie, ona ma tyle już wspólnego z poprzednimi częściami, że są tam ludzie i samochody.
Tak.
W sensie głównie ludzie, but, ale
Ale Jason Statham i The Rock i to...
wszyscy tam są. Jest Idris Elba, jest ten mały, śmieszny czarny, Kevin Hart, jest ta blondynka z Mission Impossible, jest też jakaś brunetka, nie wiadomo skąd, myślę, że z Gry o Tron, znając życie.
A tak. Idris Elba, Kevin Hart. Tak. Mhm.
No i słuchajcie, jakby żart cały polega na tym, że film jeszcze nie szedł do kin, ale już jest w koreańskim internecie do obejrzenia. Do obejrzenia.
Zaraz, jego jeszcze nie było w kinach?
Nie, nie było, przesunęli premierę. A nie wiem, czy w ogóle nie przesunęli światowej premiery.
O Jezu, a ja myślałem, że ja go przegapiłem w kinie, a on jeszcze nie wszedł do kin.
Na 2020. Nie, ale były plakaty. Nie było go właśnie w kinach, usiłowałem go.
Tak. Był przepiękny trailer.
Piękny trailer, piękny film i to jest arcydzieło. I ty, Radku, teraz pytasz w każdym.
W jakim gatunku?
Dziękuję, dobranoc. Chociaż muszę powiedzieć, że książka była lepsza.
Yeah!
Wiesz, na podstawie jakiej książki to jest napisane? Jądro ciemności.
Właśnie miałem mówić zbrodnia i kara. Byłem blisko.
<laughs> Zbrodnia kara.
Jakiś
<laughs> Zbrodnia kara.
mocno ciężki temat.
Słuchajcie, to także tak, no ale możecie oczywiście uczciwie, jak ludzie, poczekać na 2020 rok, żeby sobie to obejrzeć w kinie.
I aż tak premierę przesunęli? No to jest skandal.
Chyba tak, ale nie wiem, o co tam chodziło. Nie udało mi się pewnie ustalić, ale może po prostu koreańscy hakerzy wykradli ten film i dlatego jest.
Albo dostał któryś z recenzentów do obejrzenia, przecież swego czasu...
Ale co Korean Hard Subs? Przecież to jak recenzenci wrzucają koreańskie hard suby? No jak?
A, no dobra.
Anyways, w każdym razie tak.
No w każdym razie. Słuchajcie, dawno nie było warzywa odcinka. Więc jakie jest teraz warzywo sezonowe?
Chyba smutek. Cebula.
Smutek, żal, depresja, beznadzieja i ciemno i pada.
W Polsce cebula. Pamiętajcie. Ja właśnie teraz byłem na TechBBQ w Kopenhadze.
A.
Mogliście pewnie oglądać moje wejście na żywo obrócone o 90 stopni, no ale wiadomo, to wywołuje komentarze.
Oraz gimnastyka poranna szyi, czy też popołudniowa. Słuchajcie, no i Kopenhaga jest strasznym miastem, nie ma tam smogu, bo ludzie się grzeją dobrym słowem i uśmiechem. Wszyscy są mili, ale tak totalnie mili, że jest to crazy, absolutnie. No i wyglądając tak, jak wyglądam, jeszcze pląsałem w krótkich spodenkach, więc ludzie w ogóle zagadywali do mnie po duńsku. Ja robiłem wielkie oczy i oni się kumali po jakimś czasie, że coś jest nie okej.
Tak, tak, tak.
Także tak, najazd na Polskę.
Tak, tak.
No nic, no jakby nic nie można im zarzucić, poza tym, że w 1864, jeżeli mnie pamięć nie myli, przegrali wojnę z Bismarckiem. No to tak jakby trochę drobne.
A, to...
No tak to super, wszyscy jeżdżą rowerami, pływają, biegają. Mało tego, wszyscy Polacy, których tam poznałem, też strasznie super. I pajch, i jakieś rzeczy, które tam się dzieją dookoła. I mało tego, nawet, uwaga, uwaga, to jest dopiero januszowatość, antyjanuszowatość. Można w Kopenhadze zrobić plogging na kajakach. Czyli bierzesz kajaki za darmo, dostajesz kosze, takie kubły na śmieci, pływasz po kanałach i zbierasz śmieci.
I zbierasz śmieci.
Jest to crazy.
Rewelacja.
To nie crazy. Dziękuję za pokazanie mi tego.
Dziękujemy za...
Dziękuję, że jesteś. Dziękuję, że jesteś. Wrócimy za 2 tygodnie, albo za tydzień, albo za 3, albo za 8 dni. Kto wie, kto wie.
Kto wie, kto wie, kto wie.
Wchodźcie, bądźcie, wchodźcie na hicash.pl i patrzcie, czy nas tam nie ma.
I subskrybujcie, co?
Może na YouTube'a? Możecie subskrybować, możecie lajkować, możecie też nie, możecie też zalajkować, a potem odlajkować, tak jak Kuźniar Jarosław. Ciekawe co u niego.
Do widzenia.
Ciekawe co u niego. Myślę, że jak sobie pojechał na jakie wakacje teraz jedzie. W jakim kraju planuje VAT wyłudzić, <laughs> oddając paragony.
Ale my już możemy to uciąć, Jacku.
Nie, nie, nie. Jeszcze chciałem tego. Chciałem.
Dziękujemy realizacji.
Joe Rogan, jeszcze chciałem.